Nereś.
Ja?
Dzisiaj przed nami wielki dzień.
Przede mną pochodnia.
Dzisiaj jest festiwal jajurzek!
A no tak! Ui.
Idziemy, idziemy na jajka.
Dobrze, a jutro będzie padać, to bardzo fajnie.
A to musi... A właśnie, bo mamy tutaj duże pole, musimy to podlać.
No. Trochę przyps.
No, trochę tak. Swoją drogą, ludki, e, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bloczuś.
E,
I dzisiaj jest ze mną Nereś.
jestem, siemaneczko. Ale ja się nie, nie, ja się nie będę bardzo udzielać, bo ja się podobno nie znam.
Bardzo, bardzo... Właśnie chciałem, właśnie chciałem się powiedzieć na ten temat.
<laughs>
E, bardzo, bardzo mi się podoba, moi drodzy, to, że tak ciepło i tak fajnie przyjęliście tą serię, że tak bardzo chętnie ją oglądacie. Co prawda trochę mnie to boli, że kanał, który ma sto trzydzieści subskrypcji, bije na łeb na szyję, jeżeli chodzi o wyświetlenie, kanał, który ma sto sześćdziesiąt subskrypcji. <laughs> E, tysiąc sześćdziesiąt, przepraszam.
<laughs>
Ale mimo to bardzo mnie cieszy, że, że podoba wam się ta seria.
Ale fajnie, że jesteście aktywni.
Mi też się masakrycznie podoba. Swoją drogą, jakby ktoś był ciekawy, to na Twitchu taka chamska reklama. Em, robimy też streamy, co prawda nie na tym save'ie, bo tutaj gram tylko z Nereś, ale mamy też y, save tylko i wyłącznie na Twitcha, gdzie sobie tam gram i razem z wami gadam. Ale mniej więcej jesteśmy w tym samym miejscu, bo ja na Twitchu skoczyłem na szesnastym dniu.
O, to faktycznie bardzo zbliżone.
No, w ogóle wbiliśmy pięćdziesiąt followków na Twitchu, za co też was, wam bardzo mocno dziękuję. E, za niedługo może jakieś takie ciekawsze rzeczy będziemy ogarniać. Tak, e, podobno truskawki się mocno opłacają.
E, tak, właśnie chciałam powiedzieć, y, pisali ludzie, żeby kupić bardzo truskawki i jeszcze, jeszcze w tym sezonie posiać. Także to co, kupuj-, kupujemy, Max?
Tak, e, tak. Bo podobno jak posadzimy je... O nie!
Co się stało? Zacząłeś! Dobrze, że kupiłam pięć truskawek.
Tak! Bo ja zacząłem sobie gadać z ludźmi, żeby wszystkich poznać, żeby ze wszystkimi mieć pogadane i zap- zapomniałem, że jak z nim pogadam, to zacznę Egg Hunta.
Ale kupiłam pięć truskawek. To chociaż pięć będzie.
Co mamy pięć truskawek? O Jezu, przepraszam.
<laughs> E, to dobrze, zostawimy sobie później na nasionka.
Nereś, biegamy.
O, biegamy, dobra.
O ty, nawet trafiłam jajuszko.
Musimy mieć osiem, żeby wygrać.
Tak.
Tak mi czaty dzisiaj na Twitchu pisali.
Kurczę, osiem to dużo.
Bardzo dużo. Jak na czterdzieści sekund to jest za dużo.
Dużo, dużo, dużo.
Ja mam trzy, cztery.
Ile masz? Sześć. Dobra.
Dobra, będę miał pięć, będę miał pięć, będę miał pięć. Będę miał... sześć mam.
Dobrze, cieszę się twoim szczęściem.
Wait, dlaczego ty dalej biegasz?
Bo ja zaczęłam chwilę później. <laughs> Bo mi nie zastartowało razem z tobą, tylko chwilę później jak ja kliknęłam, wiesz?
Abigail wygra jak nic.
Wow, look at this eggs!
Abigail wygra. Ner!
Nope.
Ner!
<laughs> Jej!
Co, co masz za nagrodę?
Dziewięć albo dziesięć jajek miałam, już ci mówię. E, kapelusz słomiany.
A.
<laughs> Super nagroda, nie?
Nereś, Nereś, musimy coś zrobić.
Co musimy zrobić?
Ja chcę mieć screena do miniaturki. O nie, nie zrobimy tego! Kurde!
Weź konewkę, szybko sadzimy truskawki. Nie mamy żadnego nawozu, kurczę.
Ale ja chciałem sobie zrobić, kurczę. Chciałem sobie zrobić e, zdjęcie w stroju królika.
O, czekaj, sapa ten. To by trzeba było na początku. Trochę nawaliliśmy. Możemy zacząć dzień od nowa.
Ja nawaliłem, bo zacząłem gadać, sobie co mnie głupi.
Dobra, naw- nawiozę szybko, bo tam ktoś mówił, że nawóz fajnie będzie, no. Okej. Podlewaj. Masz na pocieszenie, ci dam kapelutek. Chcesz kapelutek? Jak, jak się daje?
Nie, nie chcę kapelutka, ja chcę, ja chcę spać.
Hmm. To ja sobie założę kapelutek, w końcu nie będziemy identyczni.
Ej, i tak nie jesteśmy identyczni.
No nie.
Teoretycznie.
Jesteśmy dosyć podobni. <laughs>
Moglibyśmy się wybrać po ten toporek.
Uuu. Dobry plan. I tam są też do zebrania takie fajne te.
E, no.
Eee, te jak, jak to się...
Wiem, o co ci chodzi, wiem.
O, fasolki! Ui!
Jedną fasolkę musimy sobie zostawić, bo do tego, tego... E, tego jest nam potrzebna.
Mam złotą.
To ty zostaw jedną fasolkę, a ja sprzedaję całość.
Okej.
Bo do tej książeczki tam jest, nie, do tego z jabłuszek jest potrzebna fasolka.
No, no, no. Spoczko, to ja biorę ze sobą jeszcze siekierę, biorę ze sobą jeszcze ee, ten motyczkę i możemy iść.
Ja mam swoje najpotrzebniejsze rzeczy. Ludzie mi jeszcze jednego protipa wysyłali, zaraz, zaraz go poszukam, to ten.
Ui. Idziesz tutaj w dół? Tak.
Tak, idę tutaj w dół.
No.
Muszę, muszę go poszukać, bo wysyłali mi też jakiegoś ciekawego protipa.
Mhm.
Tylko nie pamiętam, co to było. Aha, yy, że sobie kupię nową wędkę, bo wtedy będę łowił więcej ze złotą gwiazdką.
O, dobra wskazówka.
E, jakby, jak zarobimy około dwadzieścia tysięcy, w sensie wszystkie zarobione pieniądze będą wynosić około dwadzieścia tysięcy, to będziemy mieli tą jaskinię taką. E, koło twojego domku.
Ha, ha!
E, następnym razem podczas nagrywek powiedz Nereś, żeby wcisnęła klawisz Y, będą fajne em- emotki. Są emotki!
E, o tym też mi pisali.
Ale fajne.
Fajnie. Mega fajnie.
Eee, jak będziesz łowić rybki, zainwestuj w wędkę.
To jest w ogóle ten tip z wędką jest bardzo dobry. Fajnie by było zarobić hajs i faktycznie, e, tą...
No dwa... Dwa K chyba kosztuje ta wędka.
E, czy ty musisz tą siekierę również osobno zebrać?
Chyba nie, bo... Czekaj, gdzie ona jest? Ona powinna być gdzieś tu.
Tutaj.
A, muszę.
A widzisz. To idziemy do Robin.
Ej, czyli... O... Ona się teraz wycwaniła, bo będzie miała dwie siekiery.
<laughs> Dobre.
Cwaniara.
Dobra, to idziemy do Robin.
Najlepszy był Ravi, który nie wiedział w ogóle, co to są noski.
O nie, jak to?
Ravi, noski to jest... O, ja tutaj nie mam ekwipunku, ale będziesz miał grafikę Google. I za z dawnych, dawnych czasów, w których najprawdopodobniej nie dożywałeś, a bardziej nie żyłeś w nich jeszcze, to było coś takiego, że to się naklejało na nos.
O, tu jest. Jeszcze. <laughs>
I wyglądało się jak...
Tak. Albo się zrzucało i leciało jak helikopterek.
O, to też. Wyglądało się w tym dosyć śmiesznie, ale...
I, a w ogóle to... A w, a w ogóle to noski są nasionkami klonu, jakbyś chciał wiedzieć.
Dokładnie. Ja zawsze myślałem, że noski to są po prostu małe nosy, ale jak się okazało, byłem w błędzie.
<laughs>
A, jeszcze miałem protipa, żeby łowić w skale, bo to tam...
O!
Ten.
Gdzie? Aha, tam po lewej stronie.
I podobno w tej jaskini koło ciebie dobrze by było zagospodarować nietoperze owoce. Owocowe, bo przynoszą więcej hajsu.
Mhm. Spoczko. E, a czemu nie mogę oddać jej? Aha, bo muszę z nią gadać. U, du, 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 du.
Robin, patrz co mam. No właśnie, Wiki Wojtek, dwa y ty napisał. E, Neressi się nie słuchaj, bo ona nie wie.
<chuckles>
Ale też mi powiedział z tą jaskinią, więc...
E, weź tam sobie odbierz hajs za to zadanie.
Ano.
I, e, ile masz slime'ów jeszcze do zabicia? Au.
Eee, to było... Trzymam jeszcze.
No to możemy iść pozabijać te slimy, bo będziemy mieli wtedy dostęp.
Ale to ja muszę iść po mieczyk.
A, bo ja też nie mam, okej. Dobra, głupia propozycja.
<laughs> A to u ciebie możemy pójść, bo jest już w sumie dwunasta, to zanim pójdziemy do ten...
Dobra.
Fajnie by było to coś pokopać jeszcze.
No, przydałoby się.
Chodź tutaj, bo tam możemy dołożyć te rzeczy. Bo ty masz tego grubego takiego, tą roślinkę, ja mam tego kwiatuszka takiego fajnego.
O! Tak. Tak.
I możemy je dołożyć. I brakuje nam jeszcze tylko jednej rzeczy tam i będziemy mogli sobie odebrać prezencik.
O, ten lik. Spoczko. I most nam się naprawi, więc to jest jak, jak najbardziej spoko.
Jaki most?
Bo to jest do naprawy mostu tam po, um, za kopalnią po prawej stronie. Jest taki most.
A! Bo ja tak właśnie na live kminiłem, bo mi czaty mówiły, żebym poszedł do tych... Yy, do tego klubu tamten. Nie? Bo, bo zginąłem na live'ie.
Mhm. No, no, no.
Czaty mi mówili, że poszedł tam ten i poprosił ich o to, żeby mi poszli odszukać itemy. Ja tak, a czy ja mogę to w ogóle pójść?
Da się?
Tak, da się. Czy ja to mogę w ogóle pójść? Okazało się, że mogę. I tak kminiłem, czy my teraz też możemy? Ale ja mam tam już yy, z...
E, teraz nie, bo musimy te slajmy zabić, żeby wejść w ogóle do tej gildii. Wiesz co, ja poszłam na plażę zobaczyć, czy nic tu nie leży.
I?
Pozbierać jakieś tu rzeczy.
Leży czy nie leży?
To właśnie nie leży.
Te kwiatki, ja mam teraz takie kwiatki, ja sobie je schowam do skrzynki. Musimy je sobie zostawić. O, mam lik, Nereś, mam lik.
Mhm. Nice, to możesz tam zanieść od razu.
E, mianowicie to jest, e, to co mam, to jest daffodil, bo e, ty chyba nawet dzisiaj jeden typek ma e, urodzinki.
Mhm. Dzisiaj?
Taki dzieciak mały. Albo on miał ostatnio.
Kurczę, kurczę, trzeba na kalendarz zerknąć. Tutaj ja lecę zerknąć do kalendarza, a ty tam...
Właśnie ja już, ja już jestem przy kalendarzu. Tak, dziesiątego miał taki typek urodziny, a dzisiaj ma Blondie urodziny.
Aha, okej, nice.
Hali.
O, bl- Blondie może tam na dole.
I Hali lubi te kwiatki, co ja mam.
Może Blondie będzie na dole.
Hali lubi te kwiatuszki, więc e, fajnie by było jej dać.
O, jest. Jej!
Psss.
Co ps?
Dawałem ci te kwiatki.
Ale ja mam, miałam jeden.
Wiem, ale mi zaczęło robić to do ciebie zamiast do Hali.
Aha, to jest do niej.
Bo... Dobra, idziemy odłożyć e, jeszcze lika. Idziesz ze mną, bo tutaj będzie do odebrania prezencik.
No, biegnę, biegnę.
To powiedz, jak już będziesz. Słyszę, że tam tupasz.
Już biegnę. Tup, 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 jestem!
Też dostałaś to, ten taki paseczek, że bundle complete.
Tak.
I mamy to. I patrz, jak popierdziela skurczybyk tam.
Nowe bundle się pokazały.
No.
Nasionka wiosenne. Wii!
Te z rybek bundle są przegibane.
No.
Dlaczego ja tego nie mogę teraz otworzyć?
A bo ja przeglądam, sorry.
A, spoko.
<chuckles>
Tutaj, tutaj właśnie się przydaje to, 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 co mieliśmy. Te, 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 ee, fasola.
Fasola. Aha, okej, to
Pasternak, kalafior i ziemniaczek.
spoczko. Rybki trzeba będzie łowić.
No to też wiem.
To sobie zobacz, a ja zobaczę tam, co trzeba.
Jezu, Crab Pot Bundle, jakie to jest pogibany ten. Lake Fish Bundle. Ocean bu- Fish Bundle. Najlepsze jest to, że ja w większości z tych ryb nawet na oczy nie widziałem, nie?
<laughs> True.
A ile ja łowię?
No.
A tu jakieś wyzwanie. Cztery green slimy. Ale to teraz to nie zdążymy już, bo jest siódma.
Nie, ale te wyzwania są dwa dni ważne, więc akurat jutro jak pójdziemy, to będzie spoko.
A to ty przyjęłaś to?
Tak.
To ja też sobie przyjmę. To jutro u Nereś będziemy bić slimy.
O, znalazłam lika. Po drodze do domku.
I teraz jak nie potrzebujemy, to tego się pojawia masa, nie?
Tak. <chuckles>
Ale ja jak na live po- potrzebowałem, to spędzałem po dwadzieścia minut szukając jednej rzeczy, bo potrzebuję ją dać na przykład N P C-owi, nie? Ty masz y, ten y, fasolę, nie?
Tak, mam.
To te spring seedsy byśmy jutro posadzili.
Mhm, nie ma co się spieszyć za bardzo.
Spocz go. To idziemy z Bango. I zobaczymy, jak wyglądają nasze dzisiejsze zarobasy. O, pierwszy level farmingu, naprawdę. <laughs> Po czternastu dniach.
Ja mam trzeci.
tysiąc sto sześćdziesiąt gold coinsów zarobiliśmy.
Nice. Nice.
Więc ja się z wami czat... nie czaty, ludziki, pożegnam. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Zajrzyjcie do opisu, bo to znajdziecie kanały Neressi, u której w poniedziałek, bo jednak przenosimy to na poniedziałek, <laughs> pojawi się następny odcinek, a u mnie odcinek już w następną środę.
<laughs>
Mam nadzieję, że wam się podobał. Trzymajcie się i bam bam!
Pa.